Witam oczywiście bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe, Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze wszystkich witam. E, praktycznie rzecz biorąc, dziś będzie dosyć skomplikowany, jeśli chodzi o ten film, czy też materiał. Także jeśli chcecie wiedzieć mniej więcej co i jak i dlaczego mniej więcej mam ubrane rękawiczki, nie wiem, czy jest tak dobrze widać, ale spróbuję. Także dowiecie się za chwilkę, także zapraszam do oglądania. No więcej temat jest taki, że moje dwie rośliny, skrzydłokwiat Diamond Variegata i niestety Monstera Thai Constellation. No i niestety chorują, nie wiadomo co im dolega i praktycznie prawdopodobnie, że coś ich tam gryzie. Możliwe, że są pod jakąś, jak to się mówi, że możliwe, że pod ziemią są jakieś robaki czy jakieś inne insekty i po prostu atakują nie tylko skrzydłokwiat, ale również i Monsterę Thai Constellation. No i oczywiście się pojawia, pojawia się pytanie, <clears throat> jak takie rośliny chore, zagrzybiałe ratować. Oczywiście do tego przejdziemy. Także e, e, ratować takie rośliny, no właśnie. E, jak widzimy, to jest dosyć dużo tych e, pędów tak zwanych. E, tu widzimy, że jest nowy pęd, chyba tak jest, tak, tutaj tak wygląda. Ale widzimy, że ten liść jest, nie wiem, czy jest zdrowy, niestety nie. I dlatego musimy ten liść po prostu go usunąć w ten sposób. Kolejny. No niestety sekatora niestety nie wezmę, ale chcę to po prostu pousuwać i potem po prostu zajrzę tam do środka, co tam kogo boli. A tam wiecie, ja nie jestem żadnym lekarzem tak dalej, ale no cóż, staram się jak mogę, tak? Żeby tym roślinom było jakoś w miarę dobrze. Kolejny liść do wyrzucenia, tu już, już kolejny liść, no niestety, tak to wygląda. Oj, spadło. Jak widzicie, skrzydłokwiat Diamond Variegata puszcza nowe pędy. Tak, tyle liści poszło się rypać, niestety. Tu jak widzimy jest suche.
Nie wiem, czy ten też usunąć. Sprawdzimy. Tak, będzie trzeba go usunąć. Myślę, żeby te zdrowe zostawić, a te stare usunąć. I tak mniej więcej chcę zrobić. Żeby usunąć te chore liście, to musimy troszkę przytrzymać roślinę, czy tam ziemię w doniczce i usunąć. Tak to się mniej więcej prezentuje, ale no niestety ziemia jest, <coughs> powiem wam, drodzy Państwo, drodzy widzowie, że ziemia jest niestety skażona, tragicznie skażona, dlatego tu potrzebujemy sody oczyszczonej, płyn taki, woda z sodą oczyszczoną, żeby zdezynfekować te całe korzenie. Także tu będzie oczywiście potrzebna tak zwana doniczka. Troszkę to śmierdzi niestety. Teraz musimy ją dosyć dobrze złapać. Potem oczywiście się zajmiemy Monsterą Thai Constellation. Troszkę to będzie. No i teraz sprawdzamy, czy tu są jakieś robactwa. Jak widzimy, są. Tak to wygląda. Cała ziemia jest do wyrzucenia, niestety. Także tak to wygląda. Także to idzie po prostu weg. Jak to się mówi po niemiecku? Weg. Tu mamy tą, tego skrzydło kwiata. Potem go później wyczyszczę, bo niestety nie zdążę nagrać jeszcze jednego materiału dla Was. Ale myślę, że zdążę. Zobaczcie, jak to wygląda. Śmierdzi trochę, pewnie przez ten nawóz biopis. Troszkę on zrobił szkód tym roślinom, bo rośliny przez kilka miesięcy nie były nawożone, niestety, ale podlewane byli niezwykłą wodą, normalną.
Damy ją tu. Teraz dobrze. Skrzydłokwiat oczywiście będzie wsadzony do nowej ziemi. Zobaczymy potem co jak. Będzie też, myślę, jutro, myślę, że się pojawi kontynuacja tego. Także oczywiście jutro zapraszam. Także tym razem musimy się tutaj zająć monsterą e, Thai Constellation. Dlatego po prostu, drodzy Państwo, drodzy widzowie, mniej więcej założyłem rękawiczki, bo jak to się mówi, to jest troszeczkę, jak to się mówi, zaraźliwe. Ta ziemia, tak? Będzie ona do wyrzucenia, bo się już nie nadaje. Dobra. Może ja na chwilkę zatrzymam i wtedy po prostu przejdziemy do Monstery Thai Constellation. Także za chwilkę wracam. Także już jestem i teraz, e, drodzy Państwo, drodzy widzowie, zobaczcie, jak to wygląda, jeśli chodzi o monsterę. Została ona w środku wyżarta, jak widzicie, jest cała zgnita w środku. Tak ona się prezentuje. To oczywiście jest nadal zgnite. Korzeń jeszcze może, chociaż nie, bo też jest zgnity. Także no niestety to będzie dosyć, jak to się mówi, smutne pożegnanie z tą monsterą Thai Constellation. Także nie widzę tu, e, drodzy Państwo, drodzy widzowie, nie widzę tutaj praktycznie żadnego ratunku dla tej monstery. Także no cóż, e, troszeczkę to będzie smutne pożegnanie, chociaż jest też dobra wiadomość, bo to oczywiście jest zła wiadomość, jeśli chodzi o monsterę, ale jest też również i dobra wiadomość, bo praktycznie skrzydłokwiat udało się uratować. Także monstera, no niestety, albo idzie na kompost, albo po prostu idzie do zmieszanych śmieci. Tak to wygląda, jeśli chodzi o monsterę. A jeśli chodzi o skrzydłokwiat, to dostanie nowe podłoże, będzie regularnie podlewane, no i może troszeczkę tego florowitu dostanie, żeby troszeczkę ta, ten skrzydłokwiat Diamond Variegata troszeczkę odżył. Także tak to wygląda, jeśli chodzi O ratowanie roślin, tak? Przez y, y, zarażony grzyb, tak? Przez grzyb praktycznie, tak? Bo to praktycznie jest cała zgnilizna. Nie wiem, czy tak dobrze widać. O, zobaczcie. Tak to wygląda. Ale to jest po prostu masakra, nie? Szara pleśń, zgnite w środku. Zobaczmy końcówkę. Ha, masakra. Co ten bied, co ten, co ta monstera przeżyła przez ten cholerny, za przeproszeniem, biobis nawóz. Także to też takie, także parę słów do pana Rafała Kapłoniaka. Ja tam, ja tam, ja, wiecie państwo, widzowie, ja tam pierdzielę, że jest niby rada czy coś, ale pan Rafał Kapłoniak jest niestety odpowiedzialny, bo to już jest chyba dwudziesta, może dwudziesta pierwsza czy dwudziesta druga roślina, która padła przez nawóz Biobis. Także nie polecam tego pana, nie polecam tego nawozu, nawet nie polecam nawozu Grow, bo oczywiście nawóz Grow jest do hydroponiki, ale pan Rafał Kapłoniak stwierdził, że nawóz Grow jest do roślin zielonych i do pomidorów. Także tak e, powiedział. Później jeszcze wysyłał różne inne linki do nawozów, jakieś witaminy, jakieś tam pierdoły za przeproszeniem, ale ja go tam praktycznie nie chciałem słuchać. Nie chciałem. Już mówiłem, dobra, ja tylko chcę zwrot pieniędzy za te e, nawozy. Tylko tyle chciałem praktycznie. Już tam mówiłem, a tam pal diabli z tym odszkodowaniem pięćset złotych. Ja bym oczywiście te pięćset złotych oczywiście wywalczył, tak? Bym wywalczył, bym złożył po prostu skargę, czy na policję bym podał, czy coś. Ja bym to oczywiście wywalczył, tak? On bym nie miał praktycznie nic do powiedzenia. A to, co mi napisał na Allegro, zaczął wygrażać i się straszyć, że on to tam będzie zgłaszał, że przyjedzie ze wspólnikiem, zrobi porządek, tak dalej. To wiecie państwo, co, drodzy widzowie, to już się po prostu nie mieści w głowie. I teraz dla e, dowodu zobaczcie, co nawóz Biobis, czy też Grow potrafi zrobić e, z monsterą. Oczywiście też pan Rafał Kapłoniak stwierdził, że ojeny, to moi klienci są zadowoleni z nawozu Biobis i Grow, że podlewają co tydzień Biobisem e, tym nawozem, co tydzień ich podlewają i się cieszą dobrymi roślinami. Wie pan co, panie Rafale? Ja przez pana rady O, pan twierdzi, że ja się nie znam, tak? To teraz panu powiem tak. Pan kazał co tydzień polewać biobosem. Pan tak sam napisał. I jeszcze pan jakieś inne nawozy zaczął wysyłać w linkach. Czy jakieś tam witaminy, czy jakieś tam inne rzeczy. No i proszę zobaczyć, panie Rafałku, Kapłoniaku, jak skończyła monstera. Zobaczcie, drodzy widzowie, drodzy państwo, jak monstera skończyła po dwóch podlewaniach biobisu, czy też growu. Tak to wygląda. Ja się nie dziwię, że ludzie już praktycznie te nawozy odsyłają, odsprzedawają, już ich praktycznie nie używają, bo wiedzą, że te nawozy nic nie działają, tylko po prostu pogarszają stan roślin. Także to wygląda. Także to jest takie niestety smutne zakończenie, też, też strata monstery thai conselation. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. Uważajcie, drodzy widzowie, drodzy państwo, co kupujecie od tego człowieka. Jeśli wam wyświetli się na Allegro firma Giardino, to radzę po prostu tam nie kupować żadnych nawozów, żadnych produktów, tak dalej, bo zostaniecie e, z niczym praktycznie, tak? Nie, dostać, nie dostaniecie ani zwrotu z Allegro, ani nic. Ja tam jeden zwrot dostałem na Allegro Pay, ale drugiego zwrotu niestety nie dostałem, bo jest oczywiście potrzebny papier wszczęć, wszczęcia e, śledztwa, w tym, e, że poniosłem takie straty materialne o rośliny kolekcjonerskie, tak? Bo praktycznie ta roślina jest o wiele warta więcej, bo taka roślina kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych. Nawet sięgają ceny od dwieście pięćdziesiąt do pięćset złotych. Także tak to wygląda cenowo jedna taka roślina. Tak to wygląda. Także no cóż. Yy, oczywiście zapraszam już na kolejny materiał. To będzie już praktycznie ostatni. No ja niestety nic innego nie mogę zrobić, jak niestety dać albo do kompostu, albo po prostu do zmieszanych, bo to już się po prostu nie nadaje do wsadzenia. Także tak to wygląda. Przykro mi, tak to wygląda, niestety. Z tym naprawdę przykro mi jest z tego powodu, że nie udało się uratować tej monstery i tak dalej. No ale yy, pozytyw jest taki, że skrzydłokwiat Diamond Variegata się udało uratować. Ma niektóre zdrowe liście, także będzie, będą korzenie popryskane e, wodą, sodą oczyszczoną. Myślę, że te robactwa wyjdą z tych korzeni. Także nic e, takiego tam nie widzę, żeby coś tam dolegało.
Także jeszcze nie wiem, nie sprawdziłem, czy coś jest pod tym podłożem. Ale widzę, że coś tu jest chyba. Jakieś robole. Bo coś tam się rusza. No nie będę tego tam praktycznie grzebał, tylko po prostu to wysypię czy wyrzucę. Także oczywiście tak to wygląda. Także oczywiście tyle z mojej strony, drodzy, drodzy yy, Państwo, drodzy widzowie. Także ja już oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, oczywiście Porady Ogrodowe oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście do, do udostępnienia dalej tego filmu. Także no cóż, przykre pożegnanie Monstery Thai Conselation. No ale no cóż, jest też pozytyw, bo skrzydłokwiat Diamond Variegata e, przeżył. No dziwo przeżył, bo puścił nowe pędy. Mam nadzieję, że nie będzie już chorować. Także dziękuję Wam oczywiście za uwagę. No i oczywiście do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.